Kochani, nareszcie na kanale Perła Króla. W końcu jestem, wracam do Was, mam nadzieję teraz będzie więcej tych filmików. W dzisiejszym filmie chcę z Wami zrobić taki dzienny makijaż z tą moją ostatnio kochaną paletą. Miałam dla Was zrobić test pierwsze wrażenie, ale mi wtedy się nie udało go zrobić. No nie udało się, ale zobaczycie ją w akcji. To jest ostatnio mój hit hitów po prostu, ale tego jeszcze nie używałam, więc test pierwsze wrażenie możemy zrobić. Tego cały czas czeka na test pierwsze wrażenie właśnie. No i pamiętajcie, oto dzień, który Pan uczynił, weselmy się i radujmy się w nim. Psalm 118, 24, takie kubki i inne cuda znajdziecie na bigood.pl. Zapraszam. Żartowałam, jedziemy. No to na początek mój ulubiony podkład. Ostatnio, nie wiem, czy to będziecie widzieć, czy nie. To jest Camouflage Foundation od Lovely Porcelain. Mam kolor numer 1. O tym, że go lubię, moi kochani, może świadczyć chociażby to, że już jest końcóweczka, więc no. I ja podkład nakładam w ten sposób, że najpierw na pół twarzy rozprowadzam paluszkami i doklepuję gąbeczką. Z drugiej strony, moi kochani, robię dokładnie to samo. Idziemy z korektorem. Mam korektor od Catrice Liquid Camouflage High Coverage Concealer. To jest numerek 010 Porcelain. I nakładamy. On mi się też już kończy. Ja nie wiem, wszystko mi się kończy. Czym ja się będę malować? Ja nie wiem. No i wklepujemy. Dalej, kochani, ten korektor na niedoskonałości nakładam punktowo. A tych niedoskonałości ostatnio mam dużo, ja nie wiem dlaczego. Przed okresem zazwyczaj ja mam wrażenie, że ja wiecznie mam okres od jednego do drugiego. Ja nie wiem, ten czas ostatnio za szybko leci. Może przez to, że tyle siedziałam na tej kwarantannie. Może to dlatego.
I jeszcze mam nieprzyjaciół. Dobra, okej. No i puder, kochani, ostatnio niezmiennie używam tego z Glam Shopu. Ja go dostałam. On w ogóle jakbym mąkę nakładała na twarz, jeszcze tak strasznie śmierdzi. On widocznie chyba jest po prostu starszy, ale ja go tak lubię. Naprawdę, mimo wszystko ja go bardzo lubię. Tak się prezentuje. I powiem Wam, lubię go. No, to tyle by było. Najpierw nakładam gąbeczką strefę T.
Look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging garden.
I później resztę omiatam i tutaj też omiatam pędzelkiem. Dalej jedziemy z bronzerem. Ja mam ten klasyk Wibo Beach Cruiser, chociaż dla mnie on jest trochę za ciepły. Ja mam numer 01. Nie umiem przeczytać, co tu pisze. Już jest stary, patrzcie, już zdezelowany. Bierzemy pędzelek. Ja jeszcze sobie trochę odkrążam na rączce, żeby nie za dużo. Pamiętajcie o konturowaniu nosa, bo też trzeba. Dalej mam róże, mam paletę róży od Revolution. Co mi tu pisze? Blush Hot Spice. Tylko tyle, nie wiem, czy tu jakiś kolor jest, one się prezentują tak. Wszystkie w sumie lubię, oprócz tych takich rozświetlaczy, niby to rozświetlacze, ale na rozświetlacze to takie słabiutkie. Weźmiemy dzisiaj ten pomarańczowy, a co? To rozświetlacz, mam paletę rozświetlaczy od Revolution Pro 4K Highlighter Palette Rose Gold. Powiem Wam, bardzo ją lubię. Bardzo, ale to bardzo. A najbardziej te dwa, chociaż one są takie mocno drobinkowe. Te dwa. Ten jest taki neutralny, ten taki... Te są takie trochę słabsze. Nie wiem, dlaczego ja bardziej lubię te drobinkowe, bo po prostu świecą się z daleka. Ja nie wiem dlaczego. Ale dzisiaj użyjemy tego mniej świecącego. No i jednak świecącego. Naprawdę je lubię.
Patrzcie. Dobra. Zazwyczaj rozświetlacz zostawiam jeszcze, jakbym nie użyła czegoś innego do kącików, to zawsze rozświetlacz jest. No to dalej jedziemy z brwiami. Mam taką paletkę od Kobo. Tutaj jest taki cień, który może być jako taki neutralny na całą powiekę. No i dwa cienie takie do brwi. Bardzo lubię tę paletkę tak naprawdę. To wiecie co, pierwszy raz od nie pamiętam czasów tak ładnie mi wyszła ta końcówka. I ja to jestem leniwa i mi się nigdy nie chce tutaj czyścić korektorem. <laughs> Ani tu, ani tu. Więc dlatego moje brwi to jest moja najtrudniejsza rzecz. Dobra, otwieramy pierwszy niuch i pierwszy dotyk w ogóle tej paletki. Muszę poszukać w ogóle czegoś. A dobra, mam. Nie paletki, co ja gadam, tego wosku do stylizacji brwi. To jest mydełko do brwi. Fajne, ładnie wygląda, ładnie się prezentuje, ładnie pachnie. Ale jak będzie na brwiach, zaraz zobaczymy. To bierzemy czesadło. Ja mam akurat takie ze starej kredki do brwi. O ja! Ale słodkie. <laughs> Teraz zobaczymy. Ojej. Ojej. Mega, mega. Mega. Pierwsze wrażenie, powiem Wam szczerze, mega. Tak się prezentują te brewki. Tutaj mi nie wyszło w ogóle jakoś, w ogóle mi jakoś nie wyszło, ale fajny, naprawdę fajny. Nie wiem, czy nawet nie będzie lepszy, ale to się okaże od tego mydełka, co mam Lash Brow. Gdzie ono jest? Już je gdzieś tu wsadziłam, czy gdzie? Nie, tutaj mam. Te jest większe. Nie wiem, jak to... Te jest mniejsze. To jest 30 gram. A w Lash Brow mamy... Nie widzę, musiałabym szukać, a nie chce mi się teraz. Ale tam to ładniej pachnie. Myślałam, że to będzie taki super zapach, ale się trochę... W porównaniu do tamtego to ten zapach jest taki słabszy. Nie mówię, że brzydki, ale słabszy. Ale możliwe, że będzie trwalsze i że będzie jeszcze lepsze, jeżeli chodzi o działanie niż Tamte mydełko. No. W końcu to, co papugi lubią najbardziej. Bierzemy się za tę paletę. Robimy jakiś dzienny makijażyk. Możemy zrobić coś w klimacie? Nie, no dobra, dziennym. Tak się prezentuje ta paletka. Może Wam jeszcze wstawię to, co ostatnio nagrywałam, a mi nie wyszło. Tak się, kochani, ona prezentuje. Ja jeszcze nie ściągnęłam nawet folii, więc popatrzcie, folii jeszcze tak ona wygląda. Patrzcie, jakie to jest lusterko mega. No i tak się prezentują cienie. Ja szczególnie z powodu tych błysków tak naprawdę się skusiłam, bo takie kolory podobne mam, aczkolwiek te róże. To jest paleta, którą wykonacie każdy makijaż, zarówno wieczorowy, właśnie paleta wymarzona do ślubów, mi się wydaje, dla wizażystów, no bo każdy makijaż ślubny zrobicie tym, więc no, rewelacja, ja się zakochałam, to jest moja nowa miłość. Pędzelki, chodźcie tutaj. Dobra. To jedziemy. Zacznijmy oczywiście od tego, co zawsze zaczynamy, czyli od tego przejściowego, tak? Przejściowego, co ja gadam? Tego na całą tą, no, na całą powiekę. Zapomniałam, jak się nazywa, jak się mówi na niego. On jest biały <laughs> czasem. Dobra, to teraz jak już mamy to na całej powiece, to weźmiemy, jak mamy zrobić neutralny kolor, to weźmiemy ten jako przejściowy. Weźmiemy ten ciemny, bo nie wiem, czy ja go używałam, ciemny do przyciemnienia. No i zaraz wybierzemy jakiś błysk. Błyski tutaj są wszystkie genialne, więc ja się tak cieszę, że chociażby z powodu tych błysków kupiłam tą paletkę, naprawdę Honeymoon, Honeymoon, tak się mówi. Nakładamy. Taki naprawdę dzienny makijaż zrobimy, delikatny. Mogłabym wziąć jednak jakiś jaśniejszy brąz do przyciemnienia, ale chcę go w końcu użyć, powiem Wam szczerze. Kilka razy, kochani, dokładałam tego cienia, bo on jest taki bardzo delikatny, więc żeby trochę go nabudować, to trzeba kilka razy go dołożyć.
Dobra, to bierzemy ten ciemny grum. Trochę sobie na ręce, tak wiecie. Nauczyłam się od jednej youtuberki. Wtedy nie nakładamy tak dużo tego. Ja tylko trochę tego ciemnego chcę dodać, więc weźmiemy ten przedni trochę, rozblendujemy. Naprawdę chcę, żeby to było delikatnie, więc proszę bardzo. Taki naprawdę delikatny makijaż dzienny, więc bierzemy błysk. No a co? Tak szybko. Dzienny makijaż to... Tylko teraz nie mam pojęcia, który błysk wziąć. Wczoraj używałam tego i jest... Nie, tego chyba używałam. Ten jest piękny. Spróbujemy tego, bo... Banquet? Nie wiem, czy to za nazwa. Dobra, ale w każdym bądź razie ten spróbujemy. Zobaczymy, co to jest. To nie jest taki typowo dzienny, ale co tam? Jestem w domu na razie, więc... Ale on jest taki... One wszystkie są takie dosyć delikatne, wiecie, więc... Dobra, jedziemy. On jest taki dosyć słabo zmielony i dlatego on się tak... Pod palcami jest taki nawet grudkowaty. Ciekawe, bo tamte inne takie nie są. Ciekawe. Ale nałożymy dwukrotnie i błysk jest ładny. Może jeszcze trochę, a co? Trzeci raz. No i ładnie. Powiem wam szczerze, że to jest naprawdę cień, którego nie rozumiem. Inne z tej paletki raczej takie nie są. On jest taki jakby taki, nie wiem, taki grubo zmielony i popatrzcie, jak go rozblendujecie, to on bardzo mocno się iskrzy. Naprawdę mi się mega podoba, ale tak jakby jest taki grudkowaty pod palcem i musicie go na tej, tak wtłoczyć w tą powiekę. To nie jest taki typowo taki, nie wiem, może to są takie malutkie, wiecie, drobinki, takie brokaciki malutkie i no nie wiem, jak to określić. Tylko to jest taki, no, jakby taka masa z grudkami takimi świecącymi i trzeba ją tak jakby wbić w powiekę i wtedy to się tak Przyklej do tej powieki. Kochani, bardzo Was przepraszam za to, że nie uda mi się dokończyć tego filmiku, bo wczoraj akurat synek przyszedł, więc go nie dokończyłam, ale stwierdziłam, że nie będę czekać, aż się pomaluję i Wam dokończę ten filmik, tylko od razu, bo dzisiaj nie udało mi się od rana jeszcze pomalować. Chciałam Wam tylko powiedzieć, że ta paleta to jest moja ulubiona ostatnio. Te błyski są mega, każdy makijaż nią zrobicie. Jeżeli chodzi o maty, też są świetne. Blenduje się nimi po prostu bombowo. Ale najbardziej kocham błyski. Jeżeli chodzi o wosk, to jest chyba najlepszy wosk, jaki do tej pory miałam, bo te włoski wczoraj naprawdę się trzymały i jest o wiele lepszy, mi się wydaje, niż ten od Lash Brow, ale jeszcze dam Wam znać, bo będę go jeszcze testować, więc napiszcie w komentarzach, jakie makijaże chcecie, żebym zrobiła, czy Wam się podobają takie filmiki, gdzie się tutaj z Wami będę malowała. Jakie makijaże chcielibyście, może jakie przetestować, nie wiem, albo polećcie mi jakieś dobre kosmetyki. Nie wiem, czy będę miała pieniądze, żeby kupić i przetestować dla Was, ale zobaczymy. I co jeszcze chciałam powiedzieć? No do zobaczenia w następnym filmie. <laughs> Trzymajcie się cieplutko, pa pa.